Poszła.
Cześć, tu mówi Szymon Damięcki. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować Jackowi Śliwie za pożyczanie, udostępnianie instrumentów do testów, do grania. Właśnie w rękach trzymam całkowicie wyremontowaną gitarę Yamaha. Stary instrument wyremontowany przez Jacka. Jest znakomicie ułożony, bardzo fajnie gra, dobrze leży w rękach, więc naprawdę bardzo polecam usługi tego otóż jegomościa. Jacek, jeszcze raz bardzo serdecznie Ci dziękuję, a Wam wszystkim polecam Śliwa Guitars. Wszystkiego dobrego na święta. Dzięki.